Mieczysława Sabina Ruxer była profesorką Uniwersytetu Poznańskiego. Jedną z dwóch obok Ludwiki Dobrzyńskiej-Rybickiej kobiet, które miały samodzielne pozycje i samodzielnie kierowały zakładami czy seminariami w naszym poznańskim uniwersytecie. Kierowała przez cały okres międzywojenny Zakładem Archeologii Klasycznej. Zajmowała się historią czy archeologią przedgrecką, kulturą mykeńską, kreteńską, etruską. Można powiedzieć, że ta cała archeologia poznańska przy wkładzie pana profesora Kostrzewskiego to jest właściwie zrobiona rękoma Mieczysławy Ruxer. Jej dyplomowe prace dotyczyły jednakowoż zawsze naszyjnika greckiego, tego, w jaki sposób on tworzył się, w jaki sposób ewoluował. Bardzo drobiazgowo, bardzo pieczołowicie to opisywała. Jej publikacje, jej teksty właśnie z racji na tą taką bardzo wąską dziedzinę, jaką się zajmowała, dalej są jakimiś wskaźnikami dla prac innych archeologów i archeolożek. Pochodziła z rodziny inteligenckiej, ponieważ jej tata był notariuszem. Kończyła szkołę wydziałową imienia Świętej Scholastyki w Krakowie i tam też uczęszczała do prywatnego gimnazjum żeńskiego imienia Królowej Jadwigi i po uzyskaniu właśnie matury rozpoczęła studia w Uniwersytecie Jagiellońskim. Tam studiowała filologię i archeologię klasyczną. W międzyczasie pracowała w szkole, uczyła w jednej z krakowskich szkół właśnie języka łacińskiego. W Poznaniu znalazła się w 1922 roku. Młody, prężnie rozwijający się Uniwersytet Poznański szukał pracowników, pracowniczek w całej Polsce i w ten sposób pani profesor Mieczysława Ruxer trafiła do Poznania. Kraków jednakowoż był bardzo ważnym miastem w jej życiu, dlatego że kiedy wybuchła wojna, tam wyjechała. Udało jej się w miarę bezpiecznie ten okres II wojny światowej przetrwać, ponieważ pracowała w Muzeum Archeologicznym w Krakowie, ale też w Muzeum Czartoryskich. Prowadziła jakieś zajęcia jeszcze dodatkowo, co pozwalało także jej utrzymać się w tamtym czasie. No, można powiedzieć, że była kosmopolitką, że znała świetnie język łaciński, legitymowała się świetną znajomością języka niemieckiego. Zwiedziła Egipt, Palestynę, Turcję, Cypr, oczywiście Grecję. Także robiła badania w Niemczech, w Wielkiej Brytanii. Tam są te największe muzea, gdzie zdeponowane są te najbardziej znaczące zabytki tego okresu, którym się pani profesor Ruxer zajmowała. Warto też wspomnieć nazwisko promotora, pierwszego promotora Mieczysławy Ruxer, czyli profesora Bieńkowskiego, o którym z kolei mówi się, że on w ogóle stworzył całą krakowską szkołę archeologiczną i wszyscy jego uczniowie to byli wybitni archeolodzy. Wśród nich właśnie jest nasza pani profesor Ruxer.
Mieczysława Ruxerówna doktoryzowała się w 1922 roku na podstawie pracy Historia naszyjnika na obszarze kultury egejsko-minojskiej. Podstawą jej habilitacji była praca zbierająca jakby wszystkie jej dotychczasowe badania, Historia naszyjnika greckiego. Książkę habilitacyjną można potraktować jako pierwszy tom. Miała podobno też drugi. Takie materiały znajdują się w archiwum, ale w czasie wojny niestety ten egzemplarz gdzieś rozpłynął się i na podstawie notatek, na podstawie też doświadczeń współpracy z panią profesor Ruxer, profesor Kupczak, jej uczeń, wydał w 1972 roku Historię naszyjnika greckiego, który można traktować jako tom drugi. Przez cały okres międzywojenny pracowała w Poznaniu. Pełniła obowiązki kierownika zakładu, kierownika seminarium i przez cały okres międzywojenny zarządzała katedrą archeologii klasycznej. To się zmieniło dopiero po II wojnie światowej, kiedy przeniesiono ją do katedry historii sztuki. Dokonało się to przez to, że pani profesor Ruxer, mówiąc tak najoględniej, nie była admiratorką nowego systemu politycznego, jaki był po II wojnie światowej w Polsce. Pani profesor Ruxer znała się doskonale z profesorem Kostrzewskim. Myślę, że nawet można zaryzykować twierdzenie, że się przyjaźnili. Nie tylko z tego względu, że pracowali wspólnie, ale także inspirowali. I między innymi właśnie profesor Kostrzewski w okresie międzywojennym prowadził badania na Podolu. I te badania właśnie były inspirowane i podpowiedziane niejako przez profesora Ruxer. Nazywali ją babcią. Wiedziała, że tak ją studenci nazywają, ponieważ ona potrafiła po prostu się bardzo mocno angażować też w sprawy studenckie, bo kiedy właśnie po wojnie prowadziła zajęcia, właśnie tutaj w Muzeum Archeologicznym, na projektorze wyświetlała jakieś zdjęcia, klisze, przepaliła się żarówka i kiedy poprosiła profesora Kostrzewskiego o to, czy może kontynuować zajęcia, on wyraził zgodę pod warunkiem, że przyniesie swoją żarówkę. Znamy bardzo wiele wypowiedzi jej uczniów i tam się jawi jako osoba bardzo dobra. Jeden z jej studentów dodawał zawsze, że była bardzo wierząca. Wymagała po prostu od swoich wychowanków i wychowanic myślenia, ale takiego zakochania się w tym, co robią. Chyba oczekiwała tego samego, co sama dawała nauce, więc wydaje mi się, że była bardzo wiarygodna właśnie jako naukowczyni, jako badaczka. Myślę, że jest dobrym przykładem mistrzyni w nauce. Pani profesor Mieczysława Ruxer podzieliła los bardzo wielu kobiet w historii, bo gdzieś tam, podobnie jak jej ten egzemplarz drugiej części habilitacji zaginął, ona również gdzieś się rozmyła w tej historii. Nie mamy zbyt wielu śladów miejsc, które są z nią kojarzone albo wręcz nawet noszą jej imię, tak jak to na przykład ma miejsce w przypadku innych profesorów mężczyzn okresu międzywojennego. Profesor Kostrzewski ma swoją ławeczkę.